Siemanko, z tej strony Krystian z kanału Rozmowy za 3 punkty. Dzisiaj ze mną jest.
Dominik?
I Robert.
Jesteśmy grupą młodych studentów, którzy wyszli z taką inicjatywą, żeby stworzyć kanał głównie o sporcie dla młodych studentów.
Naszym pomysłem jest, abyście wy, ale też i my rozwijali się, a więc jeżeli jesteście ambitni, interesujecie się jakimś sportem, nie musicie mieć doświadczenia, ale jeżeli chcecie coś napisać lub podzielić się swoją pasją, nie, na przykład do nieoczywistego sportu, śmiało uderzajcie do nas, piszcie do nas, my na pewno się odezwiemy i może nawiążemy współpracę.
Na naszym kanale możecie spodziewać się przewidywań tabel, rozmów po weekendach piłkarskich. Będzie to content czysto związany z futbolem, jednak będziemy próbować przemycić tutaj inne sporty. Z mojej strony możecie spodziewać się siatkówki.
Ale jak mówimy, ja jeszcze raz powtórzę, szukamy osób, które mają bzika na temat innych dyscyplin. Może trochę o nas. Dominik, zacznij może od siebie.
Tak, ja jestem najmłodszy w tym zestawieniu. Kibicuję Liverpoolowi, ale spokojnie. To jest to, co warto powiedzieć, że będziemy maksymalnie obiektywnym kanałem. Interesuję się piłką od, no, będzie z 10 lat, myślę na spokojnie, jak nie więcej. Od dziecka gdzieś tam się ze mną kopało i moja przygoda zaczęła się od tego, że dziadek pokazał mi kasety z finału z Stambułu w 2005 roku. I tak, myślę, że piłka nożna jest moją najsilniejszą stroną, ale siatkówką podobnie jak Robert też się interesuję, lubię koszykówkę, lubię hokeja, więc może jakieś materiały związane z hokejem ode mnie wypłyną. I to chyba tyle.
Ja jestem Krystian, najstarszy z tej grupy i najszerszy, jak widać. Kibic już od ponad 15-14 lat Realu Madryt oraz wielki sympatyk ekipy z północnego Londynu, ale tej białej ekipy. Oprócz piłki bardzo mocno sympatyzuję z takimi dyscyplinami jak hokej czy również siatkówka.
Ja jestem Robert, mam 21 lat. Ja najbardziej interesuję się siatkówką, ale jeżeli chodzi o czysto piłkarską część, to sympatyzuję z Atletico Madryt. Postaram się chłopakom jak najbardziej pomagać w kontencie piłkarskim, ale będziemy jak najbardziej obiektywni, więc rywalizacja z Krystianem o to, że on jest za Realem, raczej nam nie grozi.
Tak jest. Mam nadzieję, że w przyszłości nagramy parę kontentowych reakcji na mecze, czy może live'ów.
Tak, live'y, myślę, możecie się spodziewać live'ów. To jest coś, co planujemy dosyć mocno i na pewno dostarczy dużo kontentu. To jest też kanał mocno humorystyczny, umówmy się, będzie tutaj sporo kontentu i zabawy.
Tak jest. Pozwólcie nam popełniać błędy, ale te największe, jeśli chodzi o największe błędy, proszę, żebyście je punktowali w komentarzach albo na naszych social mediach. Możecie znaleźć nas na takich platformach jak X, gdzie najczęściej nagrywamy, TikTok, gdzie głównie znajdzie się rozrywka, ale mamy również Instagrama, na którego zapraszamy. Wszystkie linki do tych dokładnie.
Znajdziecie w opisie, tak.
Kończąc to wszystko, myślę, że niedługo spotkamy się na typowaniu tabeli Ekstraklasy. Cały czas będziemy coś wrzucać na X-a. Nie.
Typowanie wszystkich tabel. Planujemy wszystkich tabel, wszystkich topowych lig, czyli La Liga, Serie A, Ligę, także na pewno możecie spodziewać się ciekawego kontentu i myślę, że solidnie przygotowujemy Was do tego nadchodzącego sezonu.
My chyba dziękujemy. To był bardzo krótki materiał. Chcieliśmy, żebyście chociaż odrobinkę nas poznali. Więc do usłyszenia, do zobaczenia i na razie.
Na razie, cześć.